W tym filmie porozmawiamy sobie o pewnym aspekcie dotyczącym wolności, czyli odwadze bycia nielubianym. I omówimy sobie to zagadnienie w kontekście relacji interpersonalnych, ponieważ to one odpowiadają za nasze wszystkie problemy. Nie przesłyszałeś się. Relacje interpersonalne są przyczyną naszych wszystkich problemów. I zastanów się nad tym dobrze. Gdybyś był jedyną osobą na świecie i nie miałbyś już na kogo przerzucić swojej odpowiedzialności i nie miałbyś już o kim rozmyślać, to byłbyś szczęśliwym człowiekiem. Czyli nasze relacje rodzinne, intymne, społeczne, przyjacielskie itd. Te wszystkie scenariusze, które nieustannie odgrywamy w naszej głowie, dotyczą innych ludzi, a więc wszystkie nasze problemy dotyczą relacji interpersonalnych. Rodzice mają problemy z dziećmi, bo chcą je dobrze wychować, kochankowie mają problemy z partnerem, bo nie spełniają swoich oczekiwań, szef ma problemy z podwładnymi, a podwładni z szefem. Przyjaciel zawiódł się na przyjacielu, obywatel na polityku, a konsument na sprzedawcy. Wszystkie nasze problemy dotyczą zawsze i wyłącznie kontaktów interpersonalnych. Warto więc to sobie głęboko uświadomić, a więc poprawienie własnej zdolności komunikacji przyczyni się do znacznej poprawy w jakości naszego życia. W tym filmie przedstawię kilka super ważnych zasad, które znacząco poprawią tą sferę życia. A więc zapraszam na film. Zacznijmy od absolutnego fundamentu, na którym będziemy opierać dalsze konstrukcje budowania relacji. Świat, który widzisz, nie jest taki sam, jakim widzi go drugi człowiek. Ta zasada dotyczy wszystkich ludzi na świecie i oznacza, że nie istnieje coś takiego jak prawda, a cała prawda jest subiektywna. Nie istnieje coś takiego jak obiektywizm, a fakty są filtrowane przez percepcję. Wszystko zależy od punktu odniesienia i pewnych zmiennych. Dajmy na to, że jesteś człowiekiem prawdy i fakty są dla ciebie najważniejsze. Skrupulatnie przeglądasz badania naukowe i na ich podstawie starasz się podejmować decyzje. Dla ciebie fakt to fakt, jest niezaprzeczalny i niepodważalny. Na przykład woda w studni przez cały rok ma względnie tą samą temperaturę wynoszącą 18 stopni Celsjusza. To niezaprzeczalny fakt. Natomiast gdy napijesz się tej wody latem, będziesz miał wrażenie, że jest chłodna. Gdy zimą, będzie zdawać się ciepła.
W ten sposób działa filtr percepcji i dotyczy on wszystkiego i zawsze. Zmiennych wpływających na wynik jest niezliczenie wiele od nastroju, nastawienia, przekonań, opinii, emocji, zdrowia, myśli, światopoglądu, ustroju, zabezpieczenia materialnego, finansów, temperatury, wilgotności, aktywności słońca, promieniowania elektromagnetycznego, energii kosmicznej, warunków otoczenia, pogody, nawodnienia, nastroju politycznego, społecznego, globalnej nieświadomości, genów, traum i wiele, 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 wiele innych. Innymi słowy, czynników wpływających na nas w każdym ułamku sekundy jest niezliczenie wiele i chciałbym, abyś zapamiętał to jedno zdanie. Żyjemy w subiektywnym świecie i każdy nadaje znaczenie sobie sam. I bardzo chciałbym, abyś tą informację przyswoił sobie jako pozytywną. I skoro to ty nadajesz całe znaczenie swojemu życiu, to również i ty jesteś w pełni odpowiedzialny za swoje życie. A więc tutaj dochodzimy do drugiej ważnej zasady. To ty wybierasz swój styl życia. Styl życia, jaki prowadzimy na co dzień, w pełni od nas zależy. To my decydujemy się coś robić bądź czegoś nie robić. I początkowo możesz się z tym nawet nie zgadzać. Oznacza to tylko tyle, że nie przyjąłeś pełnej odpowiedzialności na siebie i nadal po prostu wolisz obwiniać świat, systemy, ale przede wszystkim innych ludzi za swoje niepowodzenia. W tej chwili możesz wypisać swoje wszystkie żale, niesprawiedliwości, zranienia i problemy. Zobaczysz, że będą one dotyczyć kogoś, ale nie ciebie. To mama cię tak wychowała. To tata nie okazywał ci czułości. To pijany kierowca spowodował wypadek. To nauczyciele nie dali ci odpowiedniego wykształcenia. To rząd nie zapewnił ci godziwych warunków życia. To ci wszyscy źli ludzie cię oszukali i wykorzystali. Możesz uważać, że obecnie to życie, które prowadzisz, zostało ci w jakiś sposób narzucone ze względu na te obowiązki i powiązania z ludźmi. Nie ma tutaj osobistej odpowiedzialności za życie, czyli zmiana jest niemożliwa. Styl życia, jaki prowadzisz, zawsze zależy od ciebie. Możesz zmienić niemalże wszystko i to w dowolnej chwili. Sęk w tym, że obecnie rządzą tobą pewne uwarunkowania. Uwarunkowanie jest wyuczone, ale skoro jest wyuczone, to może być i oduczone. Czyli wygląda to tak, że tak naprawdę podejmujesz decyzję o niezmianie stylu życia, ale równie dobrze możesz podjąć decyzję o zmianie stylu życia. Nie ma tutaj naprawdę większej filozofii. Ktoś, kto mówi, że nie może rzucić palenia, po prostu nie chce tego zrobić, ponieważ nie ma nic łatwiejszego niż przestać palić. To zwykła decyzja.
I tak samo jest ze wszystkim. Ludzie decydują się na obecny styl życia, ponieważ czują się z nim bezpiecznie. Nawet jeżeli cierpią i przeklinają swój los, to przynajmniej go znają i są go pewni. Zmiana zaś zawsze będzie powodować pewnego rodzaju dyskomfort i niepokój. Nie chodzi więc o to, czy jesteś zdolny do zmiany, ponieważ jesteś zdolny do zmiany. Chodzi raczej o to, czy jesteś na tyle odważny, aby zmierzyć się z konsekwencjami zmiany, ponieważ to zawsze chodzi o odwagę. Odwaga jest kluczowa w naszym życiu. Odwaga jest kluczowa w naszym życiu. To ona popycha ludzi do śmiałego życia. To ona jest przyczyną zmian i to ona pozwala przekroczyć lęk. Nie możesz obarczyć winą nikogo, rodziców, przeszłości i innych ludzi. Po prostu brakuje ci odwagi, tylko tyle i aż tyle. To zaprowadza nas do kolejnego zagadnienia, a mianowicie dlaczego brakuje mi odwagi? I odpowiedź jest bardzo prosta. Ponieważ nie lubisz samego siebie. A nie lubisz samego siebie, ponieważ patrzysz na świat osądzająco. Przyjrzyj się swojemu osądowi, jak postrzegasz ludzi. I w sumie nie ma różnicy, czy patrzysz na nich poniżająco, czy wywyższająco. To jedno i to samo. Mechanizm osądzania jest w nas bardzo głęboko zaprogramowany i uwaga, nie ma w nim nic złego, ponieważ to właśnie on pobudza nas do rozwoju. Żeby móc decydować, musimy najpierw coś wybrać, a żeby wybrać, musimy porównać. Żeby porównać, musimy osądzić. A więc osąd sam w sobie jest korzystny dla wzrostu. Problem pojawia się wtedy, jeżeli wszystko i wszystkich porównujemy do siebie samego. Ponieważ zawsze znajdzie się ktoś większy, piękniejszy, bogatszy i mądrzejszy. Nabieramy wtedy poczucia niższości i zaniżamy swoje poczucie wartości. Ludzi zaczynamy traktować jako rywali, a świat jawi się jako niebezpieczny. Odpowiedz sobie szczerze na pytanie. Jak się czujesz, kiedy twój przyjaciel odnosi sukces? Czy radujesz się wraz z nim, czy mu zazdrościsz? Zazdrość oczywiście może przybrać rozmaite formy od powiedzenia, że poszczęściło mu się, nie zasłużył, to niesprawiedliwie, oszukał, dostał i tak dalej. Mówi się, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Ja natomiast uważam coś całkowicie odwrotnego, czyli prawdziwych przyjaciół poznaje się osiągając sukces. Ponieważ jeżeli jesteś ofiarą niepowodzeń życiowych, to tak naprawdę bardzo łatwo otrzymać pocieszenie, gdyż po prostu ludzie czują się dzięki temu lepiej. Nie udało ci się? Oj, ty biedny mój przyjacielu, następnym razem na pewno ci się powiedzie. A podświadomie czują się lepsi. Jest to mocno egoistyczne podejście. Natomiast gdy odniesiesz sukces, to wielu twoich znajomych może poczuć się gorzej, czyli będą ci zazdrościć, złorzeczyć i denerwować się za każdym razem, kiedy cię widzą. Prawdą jest natomiast to, że nie potrafią cieszyć się sukcesem drugiego człowieka, ponieważ do tej pory żyli poprzez ocenę wartościującą. Kiedy jedna osoba chce się rozwijać, a druga nie, to bardzo często jest tak, że właśnie ta druga osoba doświadcza poczucia niższości spowodowaną swoją niemożnością zmiany. I to również dotyczy partnerów w związku. A receptą, antidotum i remedium na tą przypadłość jest przyczynianie się do dobra innych. Przyczynianie się do dobra innych zmienia nasze relacje interpersonalne, a jak założyliśmy na początku tego filmu, relacje są przyczyną naszych wszystkich problemów i rozwiązań również. Ważnym aspektem pomagania jest nasza motywacja. Możemy być kierowani chęcią osiągnięcia sławy, bogactwa, a nawet uznania lub docenienia, lecz te motywacje mają całą gamę negatywnych następstw. Wiem, że nieco może Cię zdziwić to stwierdzenie, że tak naprawdę dążenie do docenienia może być przyczyną naszego cierpienia, natomiast jest to bardzo ściśle powiązane z spełnianiem oczekiwań. Natomiast spełnianie oczekiwań innych równa się przejmowaniem oczekiwaniami innych. Jesteśmy w pułapce nagrody i kary, nadal obecnie najpowszechniejszego modelu wychowania. Chociaż wszyscy doskonale zdają sobie z tego sprawę, że jest to również i najgorszy model wychowania. Metoda nagród i kar zawsze odnosi odwrotny skutek do zamierzonego. Pamiętaj, że atak tworzy kontratak, presja tworzy opór, a wygrany tworzy przegranego. I weźmy tutaj sobie klasyczny przykład rodzica i dziecka. Nie ulegaj rodzicom. Rodzice uważają, że jedynym sensownym wychowaniem jest karanie dziecka, które jest niesforne, niegrzeczne lub, powiedzmy to sobie szczerze, nie zachowuje się wedle ich oczekiwań. To tworzy w dziecku poczucie niższości i dotyka jego wewnętrznej wrażliwości. Takie dziecko zawsze zejdzie na złą drogę i będzie szukało odwetu. Przestanie chodzić do szkoły, zacznie się słabo uczyć, brać narkotyki, pić alkohol albo sobie zrobi jakąś inną krzywdę.
Atak tworzy kontratak, presja tworzy opór, a przegrany chce się zrewanżować. Im bardziej rodzice myślą, że wygrywają, tym bardziej przegrywają. Wygrana jest marnym puchem i teraz dziecko będzie dążyło do rewanżu, a więc będzie dążyło do zemsty. Dlaczego? Ponieważ jeżeli rodzice skrzywdzili dziecko, to dziecko teraz chce skrzywdzić rodziców, a więc będzie im przysparzało problemów, zmartwień, bólu i cierpienia. Dodatkowo, kiedy dziecko dorośnie, będzie żyło według idei. Jeśli nikt mnie nie pochwali, nie będę postępował właściwie lub jeśli nikt mnie nie ukarze, będę postępował niewłaściwie. Jako ludzie dorośli musimy zakończyć ten model wychowania, zwłaszcza na swoich dzieciach, ale również i na innych dorosłych. Nie możemy karać innych ludzi jakimś takim swoim obrażaniem się, bo on mi to zrobił, albo odgrażaniem się, ty cholera jasna, albo jeszcze innym dąsaniem, zazdroszczeniem i tak dalej, i tak dalej. Te emocjonalne zagrywki są przeniesione z dzieciństwa. Mało ludzi dorosłych jest dorosłych. Większość z nich to dzieci w skórze dorosłego. Jeżeli chcesz wyrzucić z siebie złość na rodziców lub powiedzmy byłych partnerów w sposób konstruktywny, to zapraszam do filmu o radykalnym wybaczeniu, w którym znajdziesz również doskonałe do tego ćwiczenie. Nie żyjemy po to, aby spełniać czyjeś oczekiwania, nawet jeżeli są to oczekiwania naszych rodziców, a nawet powiedziałbym zwłaszcza jeżeli są to oczekiwania naszych rodziców. Takie najtrudniejsze przypadki swoich klientów mam właśnie w tym względzie, że to rodzic wymusza jakieś postępowanie na dorosłym człowieku. Nawet jeżeli matka oponuje ze łzami w oczach, a ojciec grozi ci, że się ciebie wyrzeknie, nie powinieneś im ulegać, jeżeli jest to sprzeczne z tobą i twoją wizją twojego życia. Żaden z twoich rodziców nie przeżyje za ciebie życia i nad wyraz często są to jakieś niespełnione ambicje rodziców, które są następnie przerzucane właśnie na potomków. Rodzice później mogą oczywiście okazywać tak zwaną dezaprobatę, ale tak naprawdę to jest ich zadanie, aby się z tym zmierzyć. To jest ich emocjonalny bagaż, a nie twój. Pierwszymi osobami, co do których powinieneś poczuć odwagę bycia nielubianym, są właśnie rodzice. I teraz wyjaśnimy sobie jedną bardzo ważną rzecz, abyś nie przekręcił moich słów, co nad wyraz często się zdarza. Czyli odwaga bycia nielubianym to nie to samo, co robienie ludziom na przekór czy na złość, żeby być nielubianym. Nie namawiam cię do złego, ale do tego, abyś podejmował własne, świadome decyzje, nawet jeżeli oznaczałoby to, że będziesz nielubiany przez najbliższych, rodziców czy innych przyjaciół. Nie będziesz szczęśliwy, jeśli nie będziesz żyć według własnych zasad. Własne zasady oznaczają wolność. Cudze zasady oznaczają niewolę.
Bycie samowystarczalnym jest wolnością. Nie można w nieskończoność polegać na rodzicach. Trzeba się usamodzielnić pod względem psychologicznym, społecznym i materialnym. Nieustanne zastanawianie się nad tym, jak postrzegają nas inni, jest egocentrycznym podejściem skupiającym się tylko na sobie samym. Jeżeli człowiek tak naprawdę nieustannie zastanawia się, w jaki sposób postrzegają mnie inni, jak inni o mnie myślą, albo chce być dobry, w takim cudzysłowie, że chce, aby inni dobrze o nim myśleli, to nie ma bardziej narcystycznej postawy. Dopóki człowiek nie przestanie się przejmować cudzymi opiniami, dopóki będzie się obawiał popadnięcia w niełaskę i nie pogodzi się z faktem, że być może nigdy nie zostanie doceniony, dopóty nie będzie w stanie podążać swoją drogą. Innymi słowy, taki człowiek nie będzie wolny. Odwaga do bycia szczęśliwym obejmuje również odwagę do bycia nielubianym. Kiedy zdobędziesz się na taką śmiałość, wszystkie relacje międzyludzkie przestaną być dla ciebie ciężarem. Statystycznie wygląda to następująco. Jedna osoba na 10 będzie cię nie lubić, a może nawet nienawidzić, obojętnie czego byś nie robił. Obojętnie jakim świętym człowiekiem byś nie był, jedna osoba na 10 z definicji, z natury, z przyzwyczajenia będzie cię nie lubić. Dwie osoby na 10 nawet cię polubią, a dla siebie będziesz całkowicie obojętny. Więc po co się ograniczać? Pamiętajmy, że jeżeli naprawdę chcemy my czuć się wewnętrznie wolni, musimy zaakceptować ten fakt, że nie przypodobamy się wszystkim. Jest to niemożliwe. Rozumiesz? Możesz mówić o, mówię, świętych rzeczach, o fantastycznych. Dla jakiejś grupy osób i tak ich będziesz wkurwiał, ponieważ będzie to przejaw ich wewnętrznego negatywizmu. Koniec, kropka. Takie jest przesłanie tego filmu.